Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus opowiedział przypowieść, dlatego że był blisko Jerozolimy, a oni myśleli, że Królestwo Boże zaraz się zjawi. Mówił więc: pewien człowiek szlachetnego rodu udał się w kraj daleki, aby uzyskać dla siebie godność królewską i wrócić. Przywołał więc 10 sług swoich, dał im 10 min i rzekł do nich: zarabiajcie nimi, aż wrócę. Ale jego współobywatele nienawidzili go i wysłali za nim poselstwo z oświadczeniem: nie chcemy, żeby ten królował nad nami. Gdy po otrzymaniu godności królewskiej wrócił, kazał przywołać do siebie te sługi, którym dał pieniądze, aby się dowiedzieć, co każdy zyskał. Stawił się więc pierwszy i rzekł: Panie, twoja mina przysporzyła 10 min. Odpowiedział mu: dobrze, sługo dobry, ponieważ drobnej rzeczy okazałeś się wierny, sprawuj władzę nad 10 miastami. Także drugi przyszedł i rzekł: Panie, twoja mina przyniosła 5 min. Temu też powiedział: i ty miej władzę nad 5 miastami. Następny przyszedł i rzekł: Panie, tu jest twoja mina, którą otrzymałem zawiniętą w chustce. Lękałem się bowiem ciebie, bo jesteś człowiekiem surowym. Chcesz brać, czegoś nie położył i żąć, czegoś nie posiał.
Odpowiedział mu: według słów twoich sądzę cię, zły sługo. Wiedziałeś, że jestem człowiekiem surowym, chcę brać, gdzie nie położyłem i żąć, gdzie nie posiał. Czemu więc nie dałeś moich pieniędzy do banku, a ja po powrocie byłbym je z zyskiem odebrał? Do obecnych zaś rzekł: odbierzcie mu minę i dajcie temu, który ma 10 min. Odpowiedzieli mu: Panie, ma już 10 min. Powiadam wam, każdemu, kto ma, będzie dodane, a temu, kto nie ma, zabiorą nawet to, co ma. Tych zaś przeciwników moich, którzy nie chcieli, żebym panował nad nimi, przyprowadźcie tu i pościnajcie w moich oczach. Po tych słowach ruszył na przedzie, zdążając do Jerozolimy. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, to już było blisko Jerozolimy. Ty wiedziałeś, co cię czeka. Opowiedziałeś przypowieść. Prosimy, ześlij nam swego Ducha Świętego wraz z Ojcem, byśmy na ten moment zrozumieli, co chcesz nam w tej chwili, tutaj nam obecnym powiedzieć. Tak, człowiek szlachetnego rodu udał się w kraj daleki, aby uzyskać dla siebie godność królewską i wrócić. Kim jest ten człowiek szlachetnego rodu? To Ty jesteś.
I wiedziałeś, że udasz się w kraj daleki, aby zyskać dla siebie godność królewską. Właściwie to już ją miałeś, ale nie rozpoznali w tobie króla. Chyba Piłat poznał. Dlatego na krzyżu napis jest: Jezus Chrystus, Król Żydowski. A nie poznali Cię ci, którzy powinni byli Ciebie poznać. A Ty przyjdziesz. Przyjdziesz też do nas. I trzeba się będzie rozliczyć z tego, co otrzymaliśmy. Każdy z nas otrzymał coś, co możemy pomnożyć i co musimy pomnożyć. Bo otrzymaliśmy wielki dar, a z tym darem też wielkie zadanie. Otrzymaliśmy życie. Najsmutniejsze, kiedy ci, którzy życie otrzymali, mają pretensje do ciebie, nie prosili się na świat. Tych jest mało. A więcej jest takich, którzy otrzymali to życie, pomnażają, ale w jaki sposób? Na swój własny li tylko użytek, a nie żeby dać tobie, królowi, a żeby się rozliczyć. A trzeba się będzie rozliczyć. Tak, ludzie są inteligentni, potrafią pomnażać to, co mają, tylko nie na twoją chwałę, nie po to, żeby tobie dać to, co pomnożą, ale żeby zatrzymać dla siebie.
Nie chcemy, żeby ten królował nad nami. <clears throat> Tak było i tak jest. Ale są też tacy, którzy pomnażają, żeby Tobie dać. A my sobie musimy odpowiedzieć, do których się zaliczymy. Czy do tych, którzy pomnażają dla nas samych, dla siebie, czy do tych, którzy pomnożyć chcą dla Ciebie. Jest duża pokusa, żeby dla siebie zatrzymać. Ale po to jesteśmy tutaj, żeby się oprzeć, żeby się oprzeć, żeby dla Ciebie pomnażać. A Ty nam, Panie Jezu, bardzo Cię prosimy, co i jak mamy pomnożyć, żeby Tobie dać. Żyjemy w rodzinach. Małżonkowie pomnażają dar, jaki otrzymali w momencie przyjmowania sakramentu małżeństwa poprzez rodzenie dzieci. To jest pomnażanie miłości, którą otrzymują. Wychowanie dzieci to jest pomnażanie. Miłość do wnuków to jest pomnażanie. Jak to pomnożyć? Żeby przygotować ich też na Twoje przyjście, uczyć przyjmowania od Ciebie i pomnażania. No to jest trudne. Tak, to jest normalne, <clears throat> że dziecko mówi, to jest moje. I trzeba je uczyć. <clears throat> Trzeba je uczyć. To jest twoje, ale po co? Co z tym zrobić?
To jest długi proces wychowania, żeby przełożyć moje na nasze. Tak, to jest miłość małżeńska, gdzie przekładamy moje na nasze. To jest życie rodzinne, gdzie dobra wszystkie, które są w rodzinie, nie uważać za swoje osobiste, ale za wspólne. I teraz Pan Jezus też nam przypomnieć, że my należymy do rodziny dzieci Bożych, do wielkiej rodziny. I nie tylko mamy dzielić nasze dobra z najbliższymi, z którymi na co dzień żyjemy, ale z innymi ludźmi. I to się ma przełożyć najpierw na modlitwę. Tak, Ty nauczyłeś nas modlitwy Ojcze Nasz. Tutaj nas uczysz. Z mój na nasz. Nie jesteś tylko do mojej dyspozycji. Nie jesteś tylko dla mnie, ale jesteś Ojcem wszystkich ludzi. Przyjdź królestwo Twoje, nie tylko do mnie, ale do wszystkich ludzi. I mamy przygotować, żeby chcieli Ciebie przyjąć, uznać za swojego Pana. I się powtarza, ci, którzy powinni Ciebie uznać za Króla swojego Pana, wypierają się Ciebie. Tak, tak jak Twój naród kochany, wybrany. I to się powtarza. Panie Jezu, czujemy się cząstką Twojej rodziny, rodziny, której ojcem jest Twój Ojciec. I prosimy Ciebie, prosimy Ciebie, by Duch Święty, którego nam zsyłacie, zsyłał nam natchnienia, a my byśmy potrafili je odczytywać. Tak? Rozpoczynając dzień, czyniąc znak Krzyża Świętego, wypowiadając imiona Boga Ojca i Twoje, i Syna, i Ducha Świętego, Byśmy rozpoznali, co w tym dniu, który rozpoczynamy, mamy czynić dla Ciebie i jak to dla Ciebie czynić. A to myślę o tym, że przyjdziesz w czasie, którego dokładnie teraz nie znamy, ale jesteśmy pewni. Przyjdziesz i trzeba będzie się rozliczyć. A co Ty zrobisz? Znamienne powiedziałeś, Panie, do sługi. Dobrze, sługo dobry, ponieważ drobnej rzeczy okazałeś się wierny, sprawuj władzę nad 10 miastami. I cóż to jest ta mina, którą otrzymał wobec tego, co Ty, Panie Jezu, dasz. To się wydaje, że my pomnażamy, ale tak naprawdę to dopiero Ty pomnożysz. To, co my Ci damy, to jest takie bardzo małe w stosunku do tego, co Ty nam chcesz dać. Już dajesz. My Ci damy w czasie Eucharystii naszą pracę, wysiłki, a Ty dajesz siebie, swoje bóstwo. Czyż można dać więcej? Ty dajesz nam samego siebie. A my, Panie Jezu, swoje człowieczeństwo, które od Ciebie otrzymaliśmy, ale niech to będzie doskonalsze. To, co otrzymaliśmy, byśmy potrafili, Panie Jezu, pomnażać, pomnażać i innych tego uczyli. By jak najwięcej ludzi, by wszyscy ludzie byli gotowi na Twoje przyjście, a ono będzie na pewno, w co wierzymy.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jaka była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.